Gacon i jeszcze Chełmem, tak, tak, dobrze mi tu koledzy podpowiadają. I to jest czterdzieści procent. Natomiast z tego co wiem, to u nas ta, ta, ta liczba jest chyba około dwudziestu procent i to rzeczywiście było zaniedbane przez ostatnie lata i tutaj nie mamy żadnego przygotowania. Do dwa tysiące, do końca dwa tysiące piętnastego rzeczywiście musimy skali-, skanalizować aglomerację, czyli miejscowości powyżej dwóch tysięcy, bo inaczej będziemy płacić olbrzymie kary. To są, o ile się nie mylę, to jest chyba trzydzieści złotych od, od osoby, co łatwo sobie policzyć na mieszkańców, jaka to będzie, jakiego to będzie rzędu kwota. Proszę Państwa, w obecnej, w obecnej sytuacji finansowej, w jakiej znajduje się gmina, czyli w ogromnym zadłużeniu, myślę, że przez, bez mocnego wsparcia środków zewnętrznych, unijnych nie będziemy w stanie tej kanalizacji do, do tego terminu dwa tysiące piętnastego, do końca dwa tysiące piętnastego utrzymać.
Dziękuję panu uprzejmie. Pani Małgorzato, proszę o odpowiedź.
Gmin, ja powiem dokładnie, gmina Oświęcim na chwilę obecną skanalizowana jest w dwudziestu pięciu procentach. Jeżeli chodzi o budowę sieci kanalizacyjnej, mamy do budowy ponad sto osiemdziesiąt kilometrów sieci. To jest ogromna ilość, a co za tym idzie, bardzo duże koszty finansowe. W podobnej sytuacji są również inne gminy wiejskie naszego kraju. Nie ma możliwości realizowania inwestycji kanalizacyjnej bez dofinansowania zewnętrznego, ponieważ takich środków w budżecie, budżecie gminy nie ma. Przez ostatnie cztery lata została wybudowana kanalizacja sanitarna w Babicach, jak i na Zaborzu. Aktualnie projektowana jest kanalizacja na terenie Brzezinki i osada Stawy Grojeckie. W połowie dwa tysiące piętnastego roku będą prawomocne pozwolenia na budowę, czyli gmina sukcesywnie tą sieć kanalizacyjną buduje. I te inwestycje też będą możliwe do realizacji, jeżeli otrzymamy dofinansowanie zewnętrzne. Jeżeli mówimy tutaj o karach i o dacie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, to dotyczy terenów, które znajdują się w aglomeracji. Jeżeli chodzi o gminę Oświęcim, aktualnie w aglomeracji znajdują się tylko te miejscowości, które są skanalizowane. Planowana jest do pozostawienia Brzezinka i osada Stawy Grojeckie. Jest plan zmiany granic aglomeracji, bo nie wszędzie ta kanalizacja jest do realizacji, jest to czynnik ekonomiczny.
Dziękuję, dziękuję uprzejmie pani Małgorzacie Grzywie i proszę pana Alberta Bartosza o odpowiedź.
Dziękuję.
Ja z największą rozkoszą w tej chwili chciałbym stwierdzić, że zgadzam się ze swoją przedmówcą, czyli po raz pierwszy dzisiejszego wieczoru z panią wójt. Nie da się zrealizować tej inwestycji ze środków własnych, trzeba sięgnąć po środki zewnętrzne, innego wyjścia po prostu nie ma. Natomiast nie wiem, skąd wiadomości, że dotyczy to tylko obszarów aglomeracyjnych, bo w ustawie z Unii Europejskiej, która wchodzi, mówi się o gminach, a nie mówi się o obszarach. Ja, moje dane na ten temat są jednak nieco inne. Natomiast chciałbym Państwu zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które są tutaj niezwykle istotne. Jeżeli chodzi o obszary aglomeracyjne w Małopolsce, od czterech lat e, przyjeżdżają ludzie z całej Małopolski po to, żeby te obszary aglomeracyjne dzielić, bo rzeczywiście ustawa, którą narzuca Unia Europejska, m, powoduje, że te kary będą naliczane i to jest optymizm, że one nie będą, zresztą niczym nieuzasadniony. E, wszyscy w Małopolsce jeździli i dzielili te obszary aglomeracyjne, bo to powoduje, że te obliczenia na głowę mieszkańca są o wiele lepsze, za wyjątkiem naszego obszaru aglomeracyjnego. Wiem, że z gminy Oświęcim mniej więcej pół roku temu po raz pierwszy pan doradca Szczerbik z dwoma innymi pracownikami poradzi, pojawili się w Urzędzie Marszałkowskim w Krakowie. Nie wiem, dlaczego tak późno i nie wiem, dlaczego podziałów nie dokonano, chociaż jest to działanie czysto administracyjne, nie niosące za sobą żadnych kosztów, a zdecydowanie polepszające perspektywy na to, żeby w tym obszarze funkcjonować. Można robić różne rzeczy i też nie trzeba odkrywać Ameryki. Pani dyrektor w, w Urzędzie Marszałkowskim podpowiada, że póki co można na przykład próbować realizować zlewnie, gdzie będzie można te ścieki odbierać i takie miejsca też są liczone w kontekście tej ustawy jako miejsca skanalizowane. Zdecydowanie poprawiłoby to. Godzinami mógłbym o tym mówić. Jest to straszny problem, najważniejszy problem tej gminy. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie i teraz z problemem kanalizacji gminy Oświęcim zmierzy się pan Piotr Śleniowski.
To ja zacznę od tego, co Albert powiedział na końcu, a mianowicie o tym możemy mówić godzinami, bo to faktycznie jest wielki problem dla tej gminy. Ale ja powiem jedno. Zostając wójtem, na pewno będę chciał doprowadzić bardzo szybko do ustanowienia, określenia terenów i realizacji, gdzie i kiedy i co będzie można było zrobić. Bo powiedzmy sobie szczerze, nasza gmina jest tak rozłożysta, że nie zawsze i wszędzie jest opłacalna i efektywna będzie budowa sieci kanalizacyjnej. Do tego są inne metody, albo przydomowe, albo zlewnie, albo kontenerowe oczyszczalnie. Mam o tym rozeznanie, wiem gdzie, co i jak można zrobić. Zgadzam się również z tym, co mówili przedmówcy. Bez środków zewnętrznych tego się nie da zrobić. I tutaj też mogę się tylko, powiedzmy, tak po cichu pochwalić. Rozmawiałem z panią prezes krakowskiego W F O S U. Przedstawiam się, mówię, jestem z Oświęcimia. A pani mówi, tak, wiem, macie problem z oczyszczalnią. A ja mówię, nie, nie z oczyszczalnią, my mamy dwadzieścia tylko parę procent skanalizowanej gminy. A ona mówi, ale ja o tym nie wiedziałam. Jak żeśmy zaczęli rozmawiać, to się okazało, że są programy na przydomowe oczyszczalnie ścieków, na kontenerowe, osiedlowe, można zrobić programy. Zaprosiła, powiedziała, że po szesnastym zapraszam je na rozmowę. To mogę Państwu obiecać, na pewno tam się stawię.
Dziękuję uprzejmie.
Teraz proszę o zadanie pytania Pawła Plintę i jako pierwsza będzie odpowiadała pani wójt Małgorzata Grzyba. Bardzo proszę, Pawle.
Czy Centrum Obsługi Turystów w Brzezince to trafiona inwestycja, czy obiekt jest funkcjonalny?
Szanowni Państwo, Centrum Obsługi Turystów, zarówno parking, który powstał, jak i nowy obiekt w Brzezince tuż przed Bramą Śmierci. Uważam, że jest to trafna inwestycja, inwestycja, która została już zaplanowana wiele lat temu, która została zrealizowana dwa lata temu, składała się z dwóch etapów. Ponieważ miejsce pamięci K L Birkenau każdego roku odwiedza półtora miliona turystów. Musi być plac, gdzie będzie parking, jak i tutaj obiekt, który będzie pełnił funkcję społeczną, gdzie jest gastronomia, gdzie są toalety. Potrzeba jeszcze na pewno trochę czasu, aż ten obiekt zacznie funkcjonować. Jeżeli chodzi w ogóle o Brzezinkę, bardzo nam zależy, żeby był piąty etap Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego, bardzo ważnego programu dla naszej gminy, ponieważ mamy w planach budowę jeszcze dodatkowych dróg, między innymi drogi odbarczającej, która całkowicie rozwiąże problem w Brzezince, problem przed Bramą Śmierci. A jakie jest to ważne miejsce w świecie, nie muszę mówić. Dziękuję.
Dziękuję pani uprzejmie. Bardzo proszę pana Alberta Bartosza.
Więc wracamy do standardów, które obowiązywały do tej pory, czyli ja się z panią wójt absolutnie nie zgadzam. Nie rozumiem inwestycji, jeżeli chodzi o drogę odbarczającą przed Bramą Śmierci. Ta droga miała kosztować siedem milionów złotych. Dla tych siedmiu milionów złotych znalazłbym o wiele lepsze zastosowanie niż na drogę odbarczającą w Brzezince. Tam się podnosi argument, że coś się złego dzieje z Bramą Śmierci. Fachowcy twierdzą zupełnie inaczej. Na szczęście ta inwestycja nie spotkała się z przychylnością powiatu oświęcimskiego, za co w mojej opinii wszyscy mieszkańcy powinni zarządowi powiatu serdecznie podziękować. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, oczywiście ta inwestycja sama w sobie jest mądrą inwestycją, ale nie już sposób jego, jej wykonania. Dlatego, że jest tam bardzo mało miejsc do handlowania i do tego, żeby najnormalniej w świecie zarabiać pieniądze. O ile mi wiadomo, tam się projektuje zysk z tego na poziomie dwustu pięćdziesięciu, mogę nie być precyzyjny, ponad pół miliona złotych rocznie, nie wiem dlaczego nie trzy miliony albo pięć, bo tutaj fantazja może człowieka ponieść i nie wiem, jakie są tutaj dane do tego, żeby to obliczać tak, a nie inaczej. W mojej opinii są to zupełnie irracjonalne obliczenia. Natomiast tragedia tej gminy polega na czymś innym. Tragedia tej gminy polega na tym, że jest to jedyna inwestycja w tej gminie, która ma jakiekolwiek szanse na to, żeby zarabiać. Więcej tego typu inwestycji nie ma, takich jak są w Zatorze, na przykład w Dolinie Karpia, czy wszystkie parki, które tam są realizowane. W tej gminie takich inwestycji po prostu nie ma i nie ma perspektywy na to, żeby porządne pieniądze do budżetu gminy wpływały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Centrum Obsługi Turystów i pan Piotr Śreniawski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Centrum Obsługi Turystów, jak sama nazwa wskazuje, nie jest dla mieszkańców, tylko dla turystów przyjeżdżających. I czy ono jest funkcjonalne, czy spełnia swoją funkcję, trudno powiedzieć. Zgadzam się tylko z Albertem tutaj w jednym, że ten obiekt powinien być dochodowy dla gminy. I to na pewno. Trzeba zrobić tak, żeby był bardziej funkcjonalny, bardziej użyteczny, żeby gmina z tego miała korzyści. Sfinansowany jest ze środków O S P R-owskich. Faktycznie jest nabór na piąty nabór do O S P R-u. I tu musimy powalczyć, aby środki O S P R-owskie były wykorzystywane dla mieszkańców. Dla mieszkańców Brzezinki, Pław, Harmęż, Babic, bo tylko w tym terenie możemy te środki lokować. I dopiero wtedy będziemy mogli zapytać, czy środki pozyskiwane są słusznie wydatkowane dla mieszkańców. Czy budowa drogi odbarczającej jest potrzebna, czy nie? Powiem tak. Ja mam kontakt z mieszkańcami gminy, szczególnie Ba-, Brzezinki, Babic, a już nie powiem Pław i Harmęż. I to oni potwierdzą, że nie chodzi tu o zagrożenie dla bramy śmierci, dla czegokolwiek, tylko dla organizacji ruchu na tym skrzyżowaniu. Jeśli ktoś tamtędy przejeżdża i korzysta z tego, to na pewno się zgodzi, że budowa drogi odbarczającej owszem, pomoże czy po-, poprawi warunki dla turystów, ale przede wszystkim poprawi warunki bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców codziennie z niej korzystających. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie panu Piotrowi i teraz pan Rada Marcin Kępa, bardzo proszę.
Proszę Państwa, tu zafundowaliśmy mieszkańcom Brzezinki dużą inwestycję. Na pewno ta inwestycja jest trafiona i, i, i oczekiwana, bo rzeczywiście turyści, którzy przyjeżdżali do obozu, korzystali tylko do obozu w Brzezince, korzystali tylko z, z Centrum Obsługi Turystów w Oświęcimiu. Więc dlaczego miasto Oświęcim ma zarabiać, a nie ma zarabiać gmina Oświęcim? Tylko problem w tym, że rzeczywiście te dochody z tych dwóch inwestycji, czyli z budynku i z parkingu, są bardzo małe. Ja, rozmawiając właśnie z mieszkańcami, spotkałem się też z tym problemem, że parking generalnie nie generuje takich kosztów, jakich by się oczekiwało. A to wynika, wynika zysku, przepraszam, wynika z tego, że autobusy podjeżdżają pod obóz, wysadzają turystów i odjeżdżają z pola do Harmęż, do, do na Pławy i tam parkują te autobusy, nie zostawiając pieniążków, nie zostawiając pieniążków w gminie, bo trzydzieści złotych, o ile się nie mylę, to jest opłata, opłata za godzinę. I tutaj też Taka prośba na przyszłość, żeby pieniążki, które płacimy na policję, można było właśnie w ten sposób wykorzystać, żeby zmobilizować policję do tego, żeby te autobusy rzeczywiście w tych polach nie stawały. Nie chodzi nawet o, o karanie i o mandaty, ale chodzi o to, żeby ci kierowcy, te autobusy, te pojazdy parkowały na naszym parkingu przy obozie. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie i proszę Państwa, ostatnie pytanie przed autoprezentacją naszych kandydatów. Szanowni Państwo, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, rok dwa tysiące pierwszy, rok dwa tysiące dziesiąty. Te lata łączy jedno. W tych latach przez gminę Oświęcim, nie tylko przez gminę Oświęcim, ale przez tę gminę również przeszła wielka woda. Mówiło się zaraz po powodziach o zabezpieczeniach przeciwpowodziowych. Tych zabezpieczeń nie ma albo są wykonywane w stopniu minimalnym. Co Państwo zamierzają zrobić w kwestii bezpieczeństwa przeciwpowodziowego, dlatego że no, spora część mieszkańców, pewnie również spora część osób, które są tutaj na sali, ta powódź właśnie dotknęła i bardzo proszę, aby pierwszy na to pytanie odpowiedział pan Albert Bartosz.
Szanowni Państwo, ja nie tylko mam zamiar, ja już coś zrobiłem. Nie ma tutaj na tej sali pana Stanisława Nowotarskiego z Dworów Drugich, ale już dzięki wspólnej pracy naszej, którą wykonaliśmy w Urzędzie Wojewódzkim, okazało się, że inwestycja w Dworach Drugich może być realizowana i ona tam realizowana w tej chwili w jakimś stopniu jest, oczywiście niewystarczającym. My mamy braki, szczególnie w stosunku do drugiego brzegu rzeki, gdzie jest projektowana trasa rowerowa i tamten drugi brzeg jest o wiele bardziej pielęgnowany z tego, tudzież być może jeszcze innych nieznanych mi powodów. I musimy bardzo, bardzo się skoncentrować nad tym, żeby te inwestycje zostały wykonane. One oczywiście obok kanalizacji są inwestycjami najważniejszymi, a może nawet ważniejszymi, ponieważ tutaj wchodzi w grę życie i zdrowie mieszkańców, co osobiście dla mnie jest absolutnym priorytetem. Tylko że to też wiąże się z tym, w jaki sposób zostaną podzielone pieniądze w nowym okresie programowania i jakie będą zdolności do tego, żeby włożyć wkład własny w tego typu inwestycje. A co do tych zdolności będę mógł dopiero coś powiedzieć, jak pootwieram wszystkie szafy w gminie, bo obawiam się, że mogę tam znaleźć jeszcze wiele rzeczy, które zweryfikują mój pogląd na ten temat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie panu Bartoszowi i proszę pana Piotra Szymanowskiego.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo podstawowe. Bardzo ważna rzecz. Bezpieczeństwo przeciwpowodziowe bardzo ważna rzecz. Tak jak już wspominałem, przeżyłem w tej gminie powodzie. Uczestniczyłem, wiem, doświadczyłem na własnej skórze, widziałem, jak to wygląda. Ale muszę Państwu powiedzieć, że wały przeciwpowodziowe to nie jest zadanie własne gminy.
I nie musi być sfinansowane z gminnych pieniędzy. Ale dobry wójt musi rozmawiać z R Z G W, z Ministerstwem Środowiska, z wieloma instytucjami, aby uzyskać realizację zabezpieczenia przeciwpowodziowego. Wiem, do kogo się zwrócić, wiem, jak rozmawiać, chcę to zrealizować. Żeby te wały powstały, a na tych wałach, żeby były ścieżki rowerowe, które będą dostępne i funkcjonalne dla mieszkańców, bo da się to zrobić. Tylko trzeba z ludźmi rozmawiać, trzeba do nich wyjść, bo wielokrotnie rozbijamy się o aspekty prawne, gdzie nie ma uregulowań prawnych. Bo to, co mówiłem, nasza gmina jest specyficzna. To nie jest gmina, w której te-, mamy tereny komunalne, to są tereny prywatne, więc tu do każdego i z każdym trzeba rozmawiać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Waldemar Flisiak.
Rzeczywiście, proszę Państwa, budowa wałów to nie jest zadanie własne gminy. O tym wszyscy pewnie doskonale wiemy. To jest zadanie dla województwa, Zarządu Melioracji. My możemy jedynie takie działania, jak tutaj powiedział wcześniej Albert, Dwory dwa, czy Broszkowice, czy też inne miejscowości, Rajsko, które są bezpośrednio zagrożone właśnie zalaniem, bo mamy takie położenie, że z dwóch stron atakuje nas, można powiedzieć, woda i jeżeli ta woda wielka przyjdzie, rzeczywiście problem, problem, proszę Państwa, jest. Możemy udzielać porad prawnych, możemy wspierać te sołectwa w postaci stosowania pism do odpowiednich urzędów. Oczywiście musimy monitorować na bieżąco sytuację stanu wałów, jak i sytuację wody w tych, w tych momentach, kiedy będzie to zagrożenie przeciwpowodziowe. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie i bardzo proszę panią wójt Małgorzatę Grzywę o odpowiedź.
Szanowni Państwo, ja trochę uzupełnię to, co powiedzieli moi przedmówcy, bo może nie posiadają dokładnych informacji na ten, na ten temat, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpowodziowe naszych terenów. Gmina Oświęcim jest gminą dużą, mamy dwie rzeki, rzekę Wisłę i rzekę, i rzekę Sołę. Jeżeli chodzi o rzekę Wisłę, po powodzi, jaka miała miejsce w roku dwa tysiące dziesiątym, udało się zmodernizować prawie wszystkie wały przeciwpowodziowe. Zaczynając tutaj od miejscowości Pławy, Harmęże, Brzezinka, Babice, Aktualnie duża inwestycja modernizacji wałów jest wykonywana na terenie sołectwa Dwory Drugie, istniejących wałów. Natomiast na terenie sołectwa Dwory Drugie jest jeszcze odcinek, gdzie tego wału od, od czterdziestu czy od praktycznie tego wału nie ma. I jeżeli chodzi o odcinek budowy nowego wału, aktualnie jesteśmy po wykonaniu tutaj wstępnej koncepcji przez Urząd Wojewódzki w Krakowie, który dokonał analizy, czy taniej jest wybudować ten brakujący odcinek wału, czy taniej jest wysiedlić czterdzieści rodzin z terenu zalewowego. I dalej, ta, taniej wychodzi wybudowanie dwustu metrów brakującego wału. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, to były wszystkie nasze pytania. Chcemy teraz prosić Państwa kandydatów, aby zaprezentowali nam się, żeby powiedzieli do Państwa to, co chcą powiedzieć, czyli żeby dokonali autoprezentacji. Tym razem proponowałbym już nie w drodze losowania, ale dajmy pierwszeństwo damie i bardzo proszę o autoprezentację panią wójt Małgorzatę Krzyżak. Uprzejmie proszę, minuta dla pani.
Szanowni Państwo, cztery lata temu obdarzyliście mnie Państwo dużym zaufaniem, wybierając mnie na stanowisko wójta gminy Oświęcim. Przez cztery lata zostało zrealizowanych inwestycji za kwotę czterdzieści jeden milionów złotych. Zaciągnęliśmy przy tym szesnaście milionów kredytu i pozyskaliśmy osiemnaście milionów ze środków rządowych i unijnych. Tak duża kwota na inwestycje nie została wydatkowana nigdy wcześniej. Aktualnie jesteśmy na etapie opracowywania strategii rozwoju gminy Oświęcim na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego celem przygotowania naszej gminy i wykorzystania wszystkich tych najlepszych źródeł dofinansowania. Jesteśmy gminą dużą, gminą, która się rozwija, jedyną gminą, która ma dodatni przyrost naturalny. Inwestycji jest dużo do realizacji, także proszę o zaufanie i wybór na kolejną kadencję wójta gminy Oświęcim. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. To w takim razie, skoro oddałem głos jako pierwszej pani wójt, to może pani wójt wskaże teraz osobę, która dokona jako druga autoprezentacji.
Czyli jednak, jednak z lewej strony.
Bo namyśle.
Tak bardzo proszę, minuta dla pana Alberta Bartosza.
Szanowni Państwo, ja przez całe swoje życie uważam, że najlepiej o facecie świadczy jego kobieta, dlatego pozwolę sobie zacytować kilka słów mojej żony przygotowanych na rzecz kampanii wyborczej. To nie typ zimnego polityka i sztywnego człowieka, to otwarty na ludzi społecznik, który umie słuchać każdego, ale też umie i chce pomagać. Jeżeli pomoc leży w zasięgu jego możliwości, zawsze robi wszystko, by ktoś, kto tej pomocy oczekuje, od niego ją uzyskał. Głosowałabym na niego, bo to człowiek, który zawsze pozostaje sobą. Wyznaje zasadę, że trzeba do szpiku kości być prawdziwym. Wiem, że nie będzie się stroił w przedwyborcze piórka i składał obietnic bez pokrycia. Za to pochyli się nad każdym problemem i spróbuje go rozwiązać najlepiej jak potrafi. Dla wspólnego dobra. Proszę Państwa, jestem przebojowym i doświadczonym samorządowcem. Pracuję od ósmej rano i świetnie potrafię zagospodarować swój czas, bo to też jest pewna e, umiejętność. Jeżeli zagłosujecie na mnie, gmina stanie się moją pasją, a ja swoim pasjom oddaję się w stu procentach, dlatego na Państwa miejscu szesnastego listopada zagłosowałbym na Alberta Bartosza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. To panie wójt, kto następny? Pan Waldemar Klisiak, bardzo prosimy, minuta na autoprezentację.
Proszę Państwa, jestem autentycznym i rdzennym mieszkańcem gminy Oświęcim. Tutaj się urodziłem, tutaj, tutaj się urodziłem, tutaj mieszkam, tutaj wybudowałem dom, tutaj mam rodzinę. Chciałbym być, chciałbym mieszkać w tej gminie, gminie bezpiecznej, gminie rozwijającej się. I zawsze, proszę Państwa, zawsze wysoko stawiałem poprzeczkę sobie. Więcej wymagałem, więcej wymagałem od siebie niż od, niż od innych. To, co w życiu osiągnąłem, proszę Państwa, to osiągnąłem przede wszystkim dzięki ciężkiej pracy. Nie wyobrażam sobie, żeby w roli wójta moja rola była inna. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Pan Piotr alfabetycznie na końcu jako S i tutaj też los wybrał, raczej pani wójt wybrała, że, że również na końcu. Prosimy o ostatnią tego dnia e, autopromocję, pan Piotr Śreniowski, bardzo proszę.
Co prawda wylosowałem numer pierwszy i to mnie najbardziej z tego wszystkiego cieszy. Ale tak, szanowni państwo, szesnaście lat temu przyszedłem do samorządu jako radny. Pan Andrzej Bibrzycki zaproponował mi pracę w zarządzie. Było to naprawdę rzucenie na głęboką wodę. Ale ta lekcja nauczyła mnie wiele. Nauczyła mnie pokory, słuchania, nauczyła mnie tej gminy, nauczyła mnie współpracy z mieszkańcami. Przez następne kadencje pracowałem jako przewodniczący Komisji Ogólnoadministracyjnej Oświaty. Ostatnią kadencję, jak Państwo wiecie, byłem przewodniczącym Rady Gminy. Należało do mnie kierowanie pracami tej Rady. Myślę, że radni, którzy tu są ze mną, są ze mnie zadowoleni. Myślę, że te cztery lata tej pracy było naprawdę dobre. Wspólnie staraliśmy się panować, tak to nazwę w cudzysłowie, nad gminą Oświęcim.
Ze swej strony oferuję doświadczenie, znajomość tej gminy, znajomość problemów tych ludzi i wszystko, co najlepsze, jestem w stanie oddać. Dlatego kandyduję na wójta, ale również i na radnego z Zaborza, bo gmina to moja pasja. Oddajcie na mnie głos. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie kandydatom za przyjęcie zaproszenia, ale przede wszystkim dziękujemy Państwu za to, że zechcieli Państwo tutaj przyjść, poświęcić swój czas, zadać kandydatom pytania, także te kłopotliwe. Jeżeli będzie druga tura, bo to nigdy nie wiadomo, postaramy się również zorganizować debatę pomiędzy dwójką, pomiędzy dwoma albo dwojgiem kandydatów, którzy w tej drugiej turze staną. Poinformujemy w swoich mediach o, to, o terminie tej drugiej tury. Natomiast ja chciałem Państwu jeszcze przypomnieć i naprawdę serdecznie prosić w imieniu e, członków Ochotniczych Straży Pożarnych o to, aby e, podpisać się pod e, listami poparcia tego projektu, który ma zagwarantować im świadczenia w razie, gdyby e, ulegli wypadkowi, no, ratując e, życie, zdrowie e, i mienie ludzkie, bo każdy może kiedyś, oczywiście nikomu tego nie życzę, ale każdy kiedyś może musieć z ich pomocy korzystać. Dziękuję Państwu serdecznie w imieniu Jarka Kiczaka, Pawła Plinty, Jacka Polaka i w imieniu własnym, oczywiście również w imieniu kandydatów. Dziękuję. Dobranoc.